Just you and I.
Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąd starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu.
Donatan! My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański ser. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Tu na swojskiej śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański ser. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz. W genach mamy to, czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z wielu świata stron. Tu dobra wódka i dobre dziewczyny. Szukaj u nas idealnych żon. A nasze panie nie mają kompleksów, bo nie mają powodów.
Ich mieć, a w teledysku nie ma podtekstów. Jak nie wierzysz, to pojedź na wieś. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański ser. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. My wiemy jak, my wiemy jak. O! Ha, ha! O! My wiemy jak.
Siemanko, siemanko, z tej strony placek669 i witam was w moim powrocie do Minecrafta, tak. Znowu zacząłem grać w Minecrafta, jestem obecnie na serwerze mchc.pl i zakładam po raz trzeci lub czwarty, nie pamiętam już, zakładam gildię Savage. Znaczy, nie ja zakładam, lecz Shazam, mój taki mały murzynek. <laughs> Dobra, <laughs> sorry, dobra, zakładaj tą gildię i ten. Zakładaj, bo ja nie mogę.
Idź to
No dobra, dawaj, zakładaj, bo ja już mam Savage powraca napisane. O, dobrze, i teraz Savage. Ej, nie mogę, co jest? O kurde.
Dzień dobry.
Dobra, Savage powraca. Ta, ta, ta. No, giezecik, giezecik, tak, dziękuję, wiecie co? Już mi chcecie rozjebać gildię? A, to damy ci. Dobra, Shazam, zapraszaj mnie.
I mnie.
I sojusz od razu.
To spoko.
Chyba, że chcecie nas, chyba, że chcecie klep.
Ej, nie, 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 dawaj, Wifon, daj mi trochę tego złota. Bo ja potrzebuję.
Ej, i w tym samym momencie
Nie ma, mogę ci dać koksa.
No to.
Jeszcze mnie.
A nie ma złota? Mówiłeś, że masz tyle bloków.
No tak, no ale to jest dla mnie. Ale ty Niemiec masz już dużo.
No, daj mi, ja ci oddam, bo ja potrzebuję dokładnie jeden blok. O.
Ja ci dam bloka.
No to dajcie mi blok.
LOL!
Nie.
Naciśnij tabem.
Proszę, ja mam tylko.
Nie, <laughs> jeszcze jedną sztabkę złota ma ktoś.
Ja mam blok.
O, dobra, jest sztabka, dzięki. Dobra, teraz ten. Dodaj mi do gildii Shazam.
Ale stój, dochodzimy równo, placek, bo to pisze na czacie.
Dobra, dobra. Ja muszę pierwszy co. <laughs>
Ej, dobra, robię wam.
Placek. 3. Ty mów, ty mów.
Ale czekaj, bo on mnie nie zaprosił chyba.
Ej, my tego.
Zaprosiłem, masz.
No i jak ja mam teraz dołączyć?
G dołącz.
A, dobra, mam. G, czekaj, dołącz. Dobra. Nie, czekaj, dołącz, ta, o.
Dolacz.
Dobra, dolacz, dobra. 3, 4. A nie, dobra, daj mi tego mistrza. Czekaj, masz, odejdź. Tam ktoś. Masz tego.
Pan, co za friki.
Odejdź, Adam, tam.
Ej, wiesz, jak jak my zaspamowaliśmy coś tam z Bo to jest jakiś youtuber teraz.
Dobra, weź daj mi tego mistrza.
Adamczyk pod ziemią siedzi.
No.
Ja już kopię im cave'y.
Intruz, intruz.
A to ty.
<laughs>
Ja tutaj tego wyznaczam wam bazę.
No już do mnie pa jaki spam w ogóle, what the fuck. Dlaczego tak nie było, jak wbiłem na serwer?
To.
<laughs> O, siema, sojusz, jakiś tik do mnie.
A cyknąłem fajnego SS-a, dzięki.
Dobra, dawaj Shaza, dajesz mi tego.
Czekaj.
I kończymy, ale no... Powiem tak, na razie jest nas trzech. Ja, Nerwus oraz Shazap. Ja jestem liderem, Shazap jest mistrzem, Nerwus jest mistrzem. A więc jakby co, to pisać do nas, bo będziemy robić raczej rekrutację.
Masz celu.
O, dziękuję.
Liczyć jakby od lekko się
Dobra, a więc tak. Będziemy robić rekrutację, ponieważ stary skład się rozpadł.
Macie kratę.
I tyle, no. A więc to. Jakby co, to pisać do mnie, Nerwusa lub Shazapa i tyle.
Ten was grifują!
I to będzie na tyle, dobra.
Mantis strzelają.
No to trzymajcie się, na razie, cześć, pa, do zobaczenia na mchc.pl.
Temp.